Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku z gry FC Mobile. Słuchajcie, w tym odcinku zagram sobie kilka meczy. To jest fajny nowy event. Nie to chciałem włączyć. No już pokazuję wam. O, Football Center. I można sobie zagrać albo La Liga, albo Premier League. Ja wezmę sobie Premier League. No i tutaj za wygrane w head to head są bonusy. Już wybrałem sobie zespół, jak widzicie. No i spróbujemy zagrać. Zobaczymy jakiegoś przeciwnika. Spróbujemy wygrać, bo zagrać to swoją drogą. Natomiast Arsenal kontra Arsenal. I co tu będzie? VB Kugan będzie grał przeciwko mnie. O, jaka prezentacja ładna meczu od razu. Przyznam szczerze, że nie grałem dawno, więc... Arsenal kontra Arsenal. Te same zestawienia są. I jedziemy. Dajemy meczyk, no. O, nie mam internetu. Jakiś problem z internetem? Trying to reconnect. Dobra. Ciekaw jestem, co się wydarzy. Dobra, jest. Kick-off. Jest kick-off. Z jakiejś dziwnej kamery mam, że tak powiem. Jakiś... Czy ja mogę tą kamerę zmienić? Odegaard, dobra. David Raya. Declan Rice, Gabriel Martinelli. Śmiesznie, bo grają przeciwko sobie ci sami zawodnicy, nie? Ale tym strzałem to nie mógł pokonać bramkarza. Za słaby był ten strzał. No, sędzia. Za długo bramkarz piłkę trzymał. Ojej, przejęcie prawie to było... Och. No i będzie gol. Nie trafił w bramkę, uff. Ale szczęście dla mnie. Czy ja mogę zmienić kamerę? Tu są zmiany. Dobra, nie mogę. Declan Rice do Gabriela.
Niech biegają. O, a co to było? Czemu komputer przejął ten? Bronią się tu dobrze. Saka chciał strzelać. Ach. Mógł próbować minąć. Mhm. Udało mi się minąć. Widzę, że on tu... Przeciwnik mój gra tak, że bardzo... Daje się za bardzo ustawić przeciwnikowi. No niestety remis 0-0. Utrzymywałem się długo przy piłce, natomiast nic to niewiele to dało. Miałem dwie sytuacje. Kolega miał jedną, sam na sam w zasadzie. Kai Havertz. Oj. I chyba ma problemy z internetem, coś mi się wydaje, że tutaj... Ach, to miało być podanie do Saki ładne, ale... Piękny strzał na bramkę Martinelliego, ale niestety nietrafione. Ej, no. Ta kamera nie pomaga, to wam powiem. O, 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 o. I jedzie z kontry. Dalej. Mój przeciwnik, tak. Muszę się przesuwać inaczej trochę. Och, to podanie nie przeszło. O, minie go, minie go, Saliba, nie da się zrobić. Dobra.
Szybka kontra. To poprzeczne podanie nie byłoby dobre, bym powiedział. Szybka kontra, szybka kontra. O, niestety remis 0-0 i co? Będzie dogrywka? Na to wygląda. I karne. Jak ja nie lubię karnych. Tutaj jakaś zmiana widzę. Nastąpiła w moim zespole. Declan Rice. Ja próbuję to rozgrzewać, słuchajcie, skrzydłami. Ach, wybił. Wybił. Saliba do White'a. No, jaj, do Havertza to było podanie, ale gdyby on to zebrał tą piłkę. Jorginho. Aj, leż, piękna bramka, dobije! Nie, naprawdę, no cóż za akcja, proszę państwa. <laughs> Ależ to była sytuacja, nie, no jak ja tego nie wykorzystałem. Było bardzo blisko. Bym to rozstrzygnął, chyba bym to rozstrzygnął wtedy. Ajajajajajajaj. Jorginho, nie fauluj. Declan Rice tutaj. Wybicie do przodu. On out, dobra. Akcja się przesunie pod bramkę przeciwnika. Dobrze, mamy tą piłkę.
Och, piękny strzał na bramkę oddał, ale niestety bramkarz obronił. Dobra. Słuchajcie, może teraz się uda. Nie, nie uda się. Jeszcze tam faul był. Koniec. Koniec. Dogrywka i karne. Arsenal kontra Arsenal. Ja pierwszy. Za mocno. No mocno. Za mocno. Za mocno. No to niestety chyba to przegram, słuchajcie. Ale zaznaczałem w tą stronę, że masz iść bramkarz. W złą stronę bramkarz poszedł, słuchajcie. No jak? Przecież to było delikatne. Rany boskie, co to było? Dobra, to przegrałem to, słuchajcie, w karnych. Nie umiem strzelać karnych, muszę się nauczyć karne. Och, obronił. Sam bramkarz się rzucił w tą stronę. Kai Havertz nie strzelił. Ciekawe, czy u mnie strzeli. Dobra. U mnie strzelił. <laughs> Saka pewnie wykorzysta. O, zmylił bramkarza totalnie. Dobra, to teraz jeżeli nie strzelę, to już jest po meczu. Przy słupeczku nie miał szans bramkarz. No, David Raya, musisz to bronić. Declan Rice, o, Declan Rice dobrze strzela karne. No. Co to było? O, wyczekał bramkarza. No niestety. A teraz decydujący strzał. Za mocno. Tak jest, nie strzelił. Także przegrałem 2-3 w karnych. Chociaż miałem sytuację, kolega wygrał. No gratulacje dla przeciwnika. No tak to bywa, słuchajcie, ale się cieszą, widzę tutaj zawodnicy Arsenalu. No cóż, muszę poćwiczyć karne, to ewidentnie, bo nie umiem strzelać karnych. Na komputerze trudno się to robi, przyznam szczerze, bo no jednak tą myszką troszeczkę się bok mocniej zrobi, to już od razu 7 strzałów na gol, na bramkę. Mogę jeszcze jedną próbę wykorzystać, ale to już nie w tej rundzie. Znaczy nie...
Nie w tym filmie. Jeżeli chcecie więcej, to możecie napisać mi w komentarzu, jeżeli chcecie więcej tej gry. Ja sobie zagram teraz jeszcze jakiś szybki challenge, ponieważ podium challenge jakiś jest tutaj. Line up 94. O, to ja nie mam. Oho. Mój line-up. A jaki tu musi być line-up? No requirements. A to jest jeszcze dopiero się otworzy. Dobra, okej. Daily jest jakiś tutaj. Spróbujmy. Ćwierćfinał. To powinno pójść szybko. Fajnie jest w tej grze, że właśnie no nie trzeba grać tych meczy, można sobie grać same takie właśnie tam wyzwania, jakieś karne, rzuty wolne. O właśnie, tak jak macie teraz, trzeba trafić za lekko. No widzicie, to na myszce niestety tak jest, że no, trafię w palik. No, udało mi się trafić. Że jednak trzeba odpowiednią siłę dobrać i odpowiedni kierunek, a myszką jednak jest to trudniej zrobić. No, poleciało niby dobrze, ale nie trafiłem. Kolejnego nie trafiłem. No i teraz kierunek był dobry i nie trafię i nie zrobię tego challenge'a. Bo zabraknie mi jednego punktu. No i czy mi się uda? Niestety, trafiłem w... Och. Dobra, zagram jeszcze jedno. Na szczęście to można jest jedna możliwość powtórzenia. No niestety na pierwszym to nie jest zbyt dobry prognostyk. Ale tak, traf w cele. Przynajmniej próbuję. Tutaj trafię w figurkę? Nie. Manekina. Dobra, teraz udało mi się widzicie, po trzech turach te karne. No i to jest coś, co powinienem właśnie poćwiczyć, nie? Więc mamy kolejny skill game na kolejnym etapie. Trzeba trafić w cele i zdobyć punkty. 1000 punktów. O, teraz nie trafię. No właśnie, za wysoko.
To było prosto w środek bramki. I okienko. Brawo. Zbił tarczę. Zdobyłem kolejną nagrodę. Bo gdzieś 10 punktów mi brakuje do następnego levelu. I teraz ostatni. Wygrana meczu. No i to jest najtrudniejsze zadanie dla mnie. No, zmarnowałem niestety szansę jedną, więc mam tylko jedną próbę podejścia. Ale o tyle dobrze, że to jest gra z komputerem, więc można sobie, że tak powiem, z Leverkusen, tak? I jest 1-1, więc nie jestem na przegranej pozycji. Berbatow. O, Berbatow się zakiwał. O, ale tu pięknie wyszedł na... Ojeju, jeju, o ja, będzie bramka. Tak jest. No, jeden błąd mnie kosztował tyle. O, zabrał mu jak dziecku. Zabrał mu jak dziecku tą piłkę. Dawaj, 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 do Di Marii od razu. Dobra, to tu rzuć. Czaka. Cufal. O, minął go, ale cóż z tego. Przyblokowany strzał. Ojej, oj. Pepe. Bonucci. Kuman, nie stój. Opanowana sytuacja. Och. Berbatow nie umie, widzę, grać 1 na 1. Ale strzały ma bardzo dobre. Na szczęście wybiłem. Znaczy, wyjął mu tą piłkę spod nogi tak de facto. Crespo. No jedź Bellingham, jedź Bellingham. Wpadł w przeciwnika, no nie. Sędzia, w którą stronę ty pokazujesz? W drugą stronę, hej! Dobra. Pójdziemy drugim skrzydłem w takim razie. O, chciał podać i niestety zbabolił, jak to się mówi.
No, koniec połowy, koniec meczu. Ależ, czyli porażka. No i nie zrobiłem, słuchajcie. Dobrze, moi drodzy. Prób 0. <laughs> Także to jest koniec tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli możecie. I jeżeli chcecie, a bardzo bym prosił, zasubskrybujcie mój kanał. To pomaga mi rozwijać się tutaj na YouTubie. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka. Pa, pa.